Dzień dobry. Dzisiaj powiemy na temat abiotycznych czynników środowiska, czy elementów środowiska. E, takie abiotyczne oznaczają nieożywione. Przedrostek A jest zaprzeczeniem. E, bio to życie, czyli abiotyczne będą nieożywione. W przeciwieństwie do biotycznych, w przeciwieństwie do ożywionych, o których mówiliśmy do tej pory, to znaczy mówiliśmy o relacjach między nimi, e, biotyczne elementy środowiska, czyli te wszystkie ożywione, no to pięć królestw, które znamy, tak? Czyli bakterie, grzyby, rośliny, zwierzęta i protisty. To będą żywe organizmy. Natomiast jeżeli usuniemy z jakiegoś ekosystemu elementy żywe, żywe organizmy, tak jak tutaj na obrazku, to zobaczcie to, co zostaje. Zostają nam czynniki nieożywione, które mają wpływ na środowisko oczywiście. One są od siebie wszystkie czynniki zależne, czyli biotyczne i abiotyczne. Biotyczne, czyli organizmy żywe wchodzą ze sobą w relacje, ale także wchodzą w relacje z, z czynnikami, czynnikami abiotycznymi. Czynniki abiotyczne na siebie też mają wpływ, też mogą się kształtować, bo jeżeli słońce mocno świeci, jest wysoka temperatura, wtedy następuje odparowanie wody. Jeżeli następuje spadek temperatury, woda jest na przykład w jakichś zakamarkach skał, gdy zamarza, zwiększa swoją objętość i powstają drobne, drobne kamyczki, które później mogą stać się piaskiem, staną się elementem gleby. I co wchodzi w skład tych czynników środowiska nieożywionego? To jak tutaj widzimy jest światło, które będzie wpływać na temperaturę, do tego jest wiatr, opady, woda jest czynnikiem abiotycznym oraz podłoże, gleba. Jeżeli popatrzymy na słońce, od niego sobie zaczniemy, ponieważ słońce będzie decydować o tym, że rośliny będą przeprowadzać um, proces fotosyntezy. Rośliny i organizmy w ogóle zielone, które potrafią przemieniać, tak, które mają w, swojej, w, swoje, w swoim organizmie chlorofil, będą fotosyntezować, dzięki temu też będą producentami. Będą pierwszym z poziomów łańcucha troficznego, czyli ich życie powoduje to, że dalej mogą żyć inne organizmy. Właśnie dzięki temu, że są w stanie energię słońca na energię chemiczną zmienić i do tego uwolnić jako produkt uboczny w tym procesie tlen, który warunkuje życie innych organizmów. Tlen też będzie czynnikiem abiotycznym, ponieważ jest nieożywiony.
Kolejną, kolejnym czynnikiem, który będzie wpływał na, na występowanie organizmów, na właśnie środowisko, będzie temperatura. Ta temperatura będzie zależeć od promieni świetlnych, od ich natężenia. Będzie wpływać na to, że na przykład organizmy będą występować na danym terenie albo w czasie zimy będą hibernować, zasypiać, lub na przykład tak jak ptaki wybiorą się do ciepłych krajów, żeby zmienić klimat. Organizmy takie jak ssaki i ptaki uniezależniły się od pogody, natomiast płazy, gady i ryby są zmiennocieplne. I tak na przykład właśnie na nie ma wpływ temperatura, na ich występowanie, na ich aktywność. Wiatr będzie również czynnikiem abiotycznym, który będzie wpływał na środowisko, będzie wpływał na przykład na szybkość transpiracji wody, na jej parowanie. Um, Opady, kolejny czynnik, jest bardzo ważny, ponieważ nad, jest też związany z wodą, tak? Wszystkie organizmy potrzebują do życia wody w większej lub mniejszej ilości, ale jest to czynnik niezbędny do tego, żeby organizmy przetrwały. Tak jak widzimy tu ryby, które żyją w wodzie, ale płazy, które, uniezależ- które są zależne od wody, ich rozród jest zależny od wody. Jeżeli nie będzie zbiorników, no one nie będą miały się gdzie rozmnażać, wtedy wyginą. Wszystkie te rośliny muszą gdzieś występować, czyli musi być podłoże. Podłoże jest to um, nieożywiony element, e, czyli jest to gleba, która natomiast stabilizuje te organizmy, e, głównie organizmy roślinne, e, ale dzięki niej, jej, jej obecności możliwy jest pobór składników mineralnych, możliwy jest pobór wody, właśnie soli mineralnych, tak? Dzięki właśnie obecności to z niej jest te składniki, które wbudowywane są później w organizm, właśnie w niej występują. Czyli mamy środowisko, w tym środowisku są ożywione i nieożywione elementy. Wszystkie te, które są nieożywione, znaczy wszystkie te, które są ożywione, czyli wszystkie organizmy zabieramy i pozostają nam nieożywione elementy środowiska, które będą wpływać na środowisko, będą wpływać na klimat. Klimat, czyli w zależności od szerokości geograficznej warunki pogodowe, które stale się utrzymują. One będą wpływać na to, jakie organizmy będą występować na danym obszarze. Tak, nie spotkamy w Polsce, oprócz, nie wiem, w zoo lemura, idąc do parku. Tak, spotkamy go na Madagaskarze, inny klimat zupełnie. Nie spotkamy pingwina i tak dalej. Wszystko zależy tutaj, rozmieszczenie gatunków od klimatu.
Drugą taką istotną rzeczą, która jest, może jeszcze powiem jedno, że te czynniki, które tutaj są, będą wpływać na występowanie organizmów i musimy pamiętać, że będą limitować, czyli są coś takiego jak czynnik ograniczający. Ten, który jest w minimum, on będzie ograniczał życie na przykład danych organizmów. Czyli tak mówi się, że jest, łańcuch jest tak słaby, tak silny, jak jego najsłabsze ogniwo. Bo jeżeli mamy jakiś łańcuch i jedno ogniwo, jedno oczko jest słabe i pęka, no to tak naprawdę cały łańcuch się przerywa. I tak jest właśnie z tymi czynnikami środowiskowymi. Te czynniki w środowisku, czy organizmy mogą żyć albo w wodzie, albo na lądzie. I te dwa środowiska różnią się od siebie. Różnią się chociażby gęstością. Dużo środowisko wodne jest dużo bardziej gęste, tak? Jeżeli się pływa, to czuć, że nie, nie idziemy sobie tak jak, czy nawet o, możemy sobie przejść w wodzie. Dużo większy opór stawia e, woda. Jest inna ilość y, tlenów, tlenów, y, gazów. Tlenów w powietrzu jest dużo więcej y, na lądzie. Natomiast C O dwa jest więcej w wodzie. Wahania temperatury są różne. Na lądzie są duże wahania temperatury, natomiast w wodach te, te wahania temperatury są mniejsze, dużo mniejsze. Woda się nagrzewa wolno, ale też dłużej to ciepło zachowuje, później dłużej je oddaje. Stąd nadmorskie miejscowości mają klimat taki mniej zmienny niż, niż na lądzie występują, występuje taki klimat. Różnią się też warunki świetlne. Te warunki świetlne będą bardzo dobre na lądzie, natomiast w jakimś zbiorniku wodnym będą zależeć od głębokości. Im głębiej, wiadomo, tam jest ciemniej, dlatego też te rośliny, nie tylko rośliny, bo w sumie też organizmy będą na różnych poziomach głębokości będą różne organizmy występować. Czyli mamy dwa różne środowiska, wodne, lądowe i organizmy, te, które tam występują, w czasie ewolucji przystosowały się do konkretnego środowiska. Ryby, na przykład opływowy kształt ciała, tak? To jest cecha, która będzie cechą właśnie związaną z życiem w wodzie. Płuca na przykład. To znów życie na lądzie. Tak można by mnożyć takie przykłady. Tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że na środowisko składa się, składają się czynniki ożywione biotyczne i nieożywione abiotyczne. Wzajemnie na siebie wszystkie te składniki działają. Do zobaczenia.